Jaki jest mój ulubiony holiday? Christmas, bo na święta dostałam pluszowego Foxy'ego i Freddy'ego od mojego taty. I no jest to kurwa słodkie akurat, że pomyślał o mnie. To są dosłownie dwa pluszaki za 20 zł z Allegro. Pierwszy z nich to jest Foxy. On wygląda kurwa tak. Nie jest najgorzej. Wygląda po prostu jak taki typowy bootleg. Jest nawet kinda cute, ale ta kreatura. To jest najprawdziwsza kreatura. Ja go nazywam Frederick. Dlaczego? Bo to na pewno kurwa nie jest Freddy. To jest autystyczny brat Freddiego. Wyobraź sobie moją reakcję, jak jestem sobie z rodzinką, są święta i w ogóle. I tata mi daje prezenty. Oczywiście one są tak kurwa zapakowane, że ja otwierałam oba te prezenty 20 minut jakieś, a może nawet 30, bo mój tata to jest taki prankster i mi zawinął te pluszaki jakimiś kurwa 50 warstwami papieru i otwiera i widzę kurwa to. Pierwsze co zobaczyłam, to była ta monobrew. On śpi ze mną co noc. Raz jak leżałam, to coś mi spadło za łóżko. Ja nie wiedziałam, co to. Było ciemno, więc włączyłam latarkę. Pierwsze co widzę, jak kieruję światło na podłogę, to jest ta pierdolona morda. Fryderyk to ten jeden brat, co nigdy się o nim nie gada. <laughs>